Jeżeli jesteś uczniem szkoły średniej lub osobą dorosłą i zdajesz w tym roku szkolnym, czyli w maju 2023 roku, maturę podstawową z matematyki, to koniecznie wysłuchaj tego nagrania do samego końca, ponieważ przychodzę do Ciebie z pewną propozycją. Czy wiesz, że wiedza i umiejętności zdobyte podczas nauki jednych działów matematyki są wykorzystywane w zadaniach z innych działów? Czy wiesz, że w pewnych zadaniach pojawiających się na maturze możemy wykorzystać pewne stałe schematy rozwiązywania pewnych zadań, a znajomość tychże schematów pozwoli Ci łatwo zdobyć punkty podczas egzaminu dojrzałości? Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, które działy matematyki należy powtórzyć i dobrze opanować, bo na pewno pojawią się na maturze? Jeżeli na którekolwiek pytanie z powyższych odpowiedziałaś pozytywnie, to moja oferta jest właśnie dla Ciebie. Już 11 i 12 kwietnia poprowadzę darmowy webinar, podczas którego rozwiążemy takie przykładowe zadania maturalne, w których pokażę, jak wiedza i umiejętności z pewnych działów matematyki są wykorzystywane w zadaniach z innych działów. Pokażę pewne schematy rozwiązywania zadań, które będziesz mógł, będziesz mogła wykorzystać podczas egzaminu dojrzałości. Wskażę Ci także te działy matematyki, które musisz opanować, aby zdać maturę i rozwiążemy przykładowe zadania maturalne. Ja nazywam się Ilona Bednarska i z wykształcenia jestem pedagogiem, matematykiem oraz magistrem inżynierem informatyki. Swoje doświadczenie zawodowe buduję jako wykładowca akademicki i nauczyciel w liceum dla dorosłych, w liceum dziennym oraz w szkole podstawowej. Jestem nauczycielem dyplomowanym. Pracuję także indywidualnie z młodzieżą szkoły średniej oraz osobami dorosłymi, pomagając w przygotowaniach do matury z matematyki. Przez 12 lat mojej pracy indywidualnej z maturzystami przygotowałam 50 maturzystów do egzaminu dojrzałości i wszyscy moi uczniowie zdali maturę. Przez te wszystkie lata spotykałam młodzież i osoby dorosłe z różnymi wyzwaniami edukacyjnymi w zakresie nauki matematyki. Pozwoliło mi to wypracować skuteczne metody pracy z maturzystami, metody przynoszące oczekiwane korzyści podczas egzaminu dojrzałości i to niezależnie od tego, czy zajęcia odbywały się stacjonarnie, czy też w formie zdalnej.
Dla wielu moich uczniów zdana matura to przepustka na wymarzone studia. Cieszę się, widząc, że pomagam maturzystom w realizacji ich marzeń. Dziś przychodzę z propozycją dla tegorocznych maturzystów i proponuję absolutnie darmowy webinar, który odbędzie się w dwóch terminach. 11 kwietnia 2023 roku, to jest wtorek, i 12 kwietnia 2023 roku, to jest środa. Wybierasz jeden termin z tych dwóch podanych, ponieważ w obu przypadkach zrealizujemy dokładnie ten sam program. W jednym, jak i w drugim terminie webinar potrwa 3 godziny. 11 kwietnia rozpoczynamy o godzinie 10 i skończymy o godzinie 13. 11 kwietnia to jest wtorek, zaraz po poniedziałku wielkanocnym, jest to dzień wolny od zajęć dydaktyczno-wychowawczych, czyli uczniowie szkół średnich, dziennych mają w tym czasie dzień wolny. Natomiast środa, czyli 12 kwietnia, to pierwszy dzień zajęć lekcyjnych w szkołach dziennych i w tym dniu webinar rozpocznie się o godzinie 17:30 i potrwa do godziny 20:30. Przypomnijmy, wybierasz jeden z podanych terminów, ponieważ w obu przypadkach omówię te same treści. I teraz pytanie, dla kogo jest ten webinar? Dla wszystkich maturzystów, uczniów dziennych szkół średnich, szkół zaocznych oraz dla dorosłych zdających maturę w tym roku szkolnym. Dla osób zdających zarówno maturę w nowej, jak i w stałej formule. Webinar nie jest dostosowany pod konkretną formułę, ponieważ skoncentrujemy się na takich aspektach zadań maturalnych, które prawdziwe są dla obu formuł. Jak zapisać się na wydarzenie? W opisie do tego nagrania znajduje się link do zapisów, a w nim należy podać swoje imię, nazwisko oraz adres e-mail. Na podany adres mailowy przed webinarem wyślę link do platformy ZOOM, gdzie się spotkamy. Otrzymasz ode mnie także zeszyt ćwiczeń, z którego będziemy korzystać podczas webinarium. Sugeruję, aby ten zeszyt ćwiczeń wydrukować, abyś mogła sprawniej wykonywać notatki. Dzięki temu więcej skorzystasz ze spotkania, ponieważ będziesz mógł, będziesz mogła lepiej skoncentrować się na tym, co mówię, zamiast skupiać się na przepisywaniu treści zadań. Po webinarze na wskazany przez Ciebie podczas zapisów adres mail otrzymasz materiały cyfrowe, na podstawie których będziesz mógł, będziesz mogła kontynuować powtórki do matury. Zobacz opis do tego wideo i zapisz się na webinar już dziś. Do zobaczenia w kwietniu.